Tegoroczni absolwenci liceum imienia księdza Piotra Skargi w Sędziszowie Małopolskim pożegnali się dwudziestego szóstego kwietnia z murami szkoły, która przez cztery lata była ich drugim domem. Ceremonia rozpoczęła się od mszy świętej w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, a następnie przeniosła się do hali sportowej. Uroczystość rozpoczęła się od odśpiewania hymnu państwowego.
Do hymnu.
W obecności gości, w tym przedstawicieli władz powiatu i gminy, grona pedagogicznego oraz rodziców, głównym wydarzeniem było wręczenie świadectw z paskiem, potwierdzających ukończenie kolejnego etapu edukacyjnego. Jesteśmy niezmiernie dumni z ich osiągnięć oraz poziomu rozwoju intelektualnego, który udało im się osiągnąć, powiedział dyrektor liceum Jan Flisak.
Przede wszystkim bardzo jesteśmy z tego radzi, że są uśmiechnięte nasze absolwentki, absolwenci, a to oznacza, że są szczęśliwi. I to jest no, generalnie takim maksymą Centrum Zdrowia Dziecka jest, że każde dziecko ma prawo do szczęścia. Ja twierdzę, dorosły też może mieć prawo do szczęścia, a młodzież to tacy właśnie jeszcze dzieci, a już dorośli.
Tradycyjnie wyróżniono również tych, którzy swoim talentem czy zaangażowaniem wyróżnili się spośród swoich kolegów i koleżanek. Jednym z nich jest Jan Śliwiński, uhonorowany statuetką Piotr za stuprocentową frekwencję w ciągu czterech lat nauki w szkole.
Zacząłbym od tego, że moi rodzice naprawdę byli zacięci pod tym względem, jako że obydwoje są lekarzami, a ja właśnie idę w te same strony, to no nie puścili mnie. Cały czas, nawet jak byłem chory, musiałem zawsze chodzić dzień w dzień. I po tym jednym roku już, gdy udało mi się to sto procent zdobyć, to już uznawałem to jako takie w miarę osiągnięcie. Ale na drugi rok dostałem zakład, że nie uda mi się tego zrobić drugi raz. A więc dopiąłem swego i dokonałem.
Głos zabierali zaproszeni goście, życząc maturzystom powodzenia na zbliżających się egzaminach. Wśród nich znaleźli się etatowy członek zarządu powiatu ropczycko-sędziszowskiego Andrzej Bączkowski, burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć oraz jego zastępca Piotr Kapusta. Nie zabrakło także podziękowań dla wychowawców, którzy przez lata wspierali i kształtowali młodych ludzi, przygotowując ich do życia poza murami szkoły. Uroczystość pożegnania absolwentów została dodatkowo wzbogacona o program artystyczny, który dostarczył dodatkowych emocji i wspomnień dla uczestników.
I'm a fireball.
I saw, I came, I conquered. Or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty, and she turned around and said, walk this way.
I was born in a flame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire.
Fireball. Fireball. Sticks and stones may break my bones, but I don't care what y'all say. Cause as the world turns, y'all boys gonna learn that this chico right here don't play. That boy's from the bottom, bottom of the map, M I A U S A. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
Przed maturzystami teraz ostatnie chwile na intensywną naukę przed egzaminem dojrzałości, który rozpocznie się siódmego maja od części pisemnej z języka polskiego. To egzamin, który będzie testem ich wiedzy, umiejętności i determinacji, ale jednocześnie kolejnym krokiem na drodze do ich przyszłych sukcesów.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. Po ulicy miłość hula wiatr wśród rozbitych szyb.
Patrz, poeci śliczny prawdy sens roztrwonili w grach. W półlitrówkach pustych S O S wysyłają w świat.
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam. Od lat, dla nich zawsze Żegnam was, nie spotkamy się.
Proza życia to przyjaźni kat, pęka cienka nić. Telewizor, meble, mały Fiat, oto marzeń szczyt.
Hej, prorocy moi z gniewnych lat, obrastacie w tłuszcz. Już was swoje szpony dopadł wiatr. Zdrada płynie z ust.
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Dziękujemy.